Sorry to waste your time, friends. I'll take the cab. Really? I can't read the baggage restrictions. I travel light.
Hej, siemano, z tej strony Cloud i gramy po raz kolejny flashbacka wersja dwa tysiące trzynaście. Ostatnim razem chciałem też pograć, ale wkurzyłem się, bo nie mogłem przejść pewnego etapu, a konkretnie właśnie tego.
That feels good.
Więc może się tak zdarzyć, że znowu nie będę mógł czegoś przejść i w tym wypadku będę musiał po prostu przelecieć yy, pewną... może nie przelecieć, przelecieć pewien, pewien moment tak, o, wiecie, no szybciej. Dobra, źle się wyraziłem. Chodzi o to, że po prostu przelecę pewien moment fabuły gry, nie wiem jak to się nazywa. Będzie chyba typek jakiś.
I wonder if there's an easier
Mm. O, jak fajnie, to fajnie zaskakali. Ech, jeśli tele... A może z nim można pogadać? Nie, szkoda. Co tutaj jest ciekawego? Mówię, no po prostu może się tak zdarzyć. Trudno. Eee, tutaj to nie pomyślałem, żeby pójść wcześniej. Aha, fajnie. Sprawdzimy tylko, jak wygląda czas. Dobra, spokojnie możemy nagrywać. Jestem w sumie zadowolony. Mam nadzieję. Tylko jak teraz się okaże, że coś źle ustawiłem, to się normalnie... O, autozapis, jak fajnie. Aha, czyli musimy iść przodu. O! Auto? Znajdź odrzutowiec. No dobra. A to jest treningowa, to ja nie będę na to wchodził. Pytanie teraz tylko, czy ja mam tam przeskoczyć. Giń, Pokemonie. Nie wiem, skakiwać? Aha, to trzeba... Dobra. Wiecie, to jest pierwsze moje spotkanie z tym... Y, tą częścią... No może nie, Boże, co ja pierdzielę, jaką częścią? <laughs> Z tą... Y, O, patrzcie, zgubiłem słowo. Nie z tą częścią, tylko z, z tą edycją. W ogóle odblokowałem też edycję tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, więc jako mały bonus, następny film to właśnie będzie początek z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. E, skok, skok, aha, tak to było. Dobra. Giń. Okrutniku. Wskakiwamy do góry. Najbardziej nie lubię tych, y, y, tych cyborgów, które się teleportują. Widzieliście chyba w poprzednim odcinku ja. No dobrze pamiętam, w poprzednim? Chyba tak. Oj, oj, oj. Pytanie teraz, czy ja tam przeskoczę. A, przeskoczę, dobra. Oj! <laughs> Dobra, jeszcze raz. Od początku? Pewnie tak. Dobra, kij z tym. Grunt, że wiem już o co chodzi. A, tu nie musiałem skakiwać nawet. <laughs> Haha. Chyba powinien być jeszcze jeden. Ten gdzie on jest? Przecież powinien tu jeszcze być jeszcze jeden. Dobra, zresztą. Co się przyjmuje? Nie ma to nie ma. A, tu jesteś. Dawaj to, no. <coughs> Teraz mi się uda? Powiedzcie, że mi się uda, bo mi się nie chce znowu od początku, ale jeżeli po prostu wtedy przelecę. A. No gdzie jesteś? Tu. Mhm. Coś tu jeszcze jest latającego. Tylko nie wiem gdzie. E, ciekawe, czy w to trafię. Tak, trafiłem. Zmorfowane oko. Aha. Czy ja się mam gdzieś coś wyżej? Nie, tam nie doskoczę. Nie ma szans.
<clears throat> Dobra. A, tędy mnie tutaj nie, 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 nie capnie. Teraz spokojnie zejdę. No chodź tu, chodź. Zapraszam. No. Dezintegruj się, czy jak to się tam nazywa. E, nie, czekajcie. Jeszcze zejdziemy tu na dół. Aha, masz więcej życia. No i dobra! Jak dla mnie bomba. Kolejny autozapis, świetnie. Aha. Znając życie, będę musiał pewnie zejść jakoś tam na dół. Aha, po dwóch samochodach. Czy nawet po trzech. No dobra. Mhm. Za szybko chyba zleciałem. Na szczęście jestem teraz w tym miejscu, żeby nie skłamać. Nie będę się musiał teraz przejmować. Będzie wisiał chyba, co nie? Ta. Znajdź odrzutowiec. W ogóle czy jestem... Aha, czy ja jestem w Nowym Jorku chyba? Wtedy był, wtedy był Nowy Jork... Yy... Mhm. Dobra, jeszcze raz. Jak mi nie wyjdzie jeszcze raz, to wtedy przelecę na szybkiego. Trudno. Czyż wolałbym tego nie robić na łapu capu. O, udało się. Ha, ha, ha. Nie wierzę sam w siebie, że mi się udało. Chyba nie tędy. Droga. Hmm. Czyżbym musiał... Ach. Coś a la Labirynt w, w dwa D. Eee, też nie. Czy on tu leci? O shit, ale pomy... Już nie pomyślałem, dobra. Teraz pytanie, czy jak tędy spadnę, to... Dobra, trudno się mówi. Grunt, że przeżyłem. E, nie umiesz wlecieć? Cieniasie?
Conrad, guess what? Your quest for memory is at an end.
Ian?
What are you doing here? I didn't tell you I was...
You thought you could trick us by erasing your memory? Who gave you your first flashback? Here's a hint. It was me. We needed the neurophage to build an antivirus.
Yeah, thanks for the info. I was missing a few details. Nice one, loser.
Give it to me, or Sonya will die.
How do I even know she's alive?
We have no reason to kill you. Our goal is to perfect you. Join us and become the being you always dreamed of.
But they won't be our dreams.
Utopia.
So what? You could have the dreams of a thousand galaxies.
I'd rather die than be absorbed into some giant galactic petri dish.
You don't understand. Your pattern will not hold us. You are forcing us to kill you.
If any part of you remembers who I am, you know how this will end.
Then at least you can die with all your memories. Remember, friends forever. Forever.
I, I, I don't even know who the hell you are.
What do you mean you don't know who I am?
But I know what you are.
You need to erase your memory. If you don't know who you are, they won't either.
Hey, I leave unforgettable first impressions.
You're what? You're the one who broke up with me. I've moved on.
Sonya, I...
You didn't even have the nerve to do it face to face. Goodbye, Conrad.
I'm sorry. I did it for you. I, I had to. Professor, I've got a plan. I know how we can get the morphs to take us to their planet. We can trick them, but it's gonna take one hell of a...
Ready? It's going to hurt. In fact, it's going to hurt quite a lot.
Znowu jakaś część pamięci nasza odzyskana. Ian chyba zwiał. O, ogólnie w ogóle też zdradził. Ciekawe. <coughs> Zobaczymy, jak się dalej potoczy ta historia. Gra, ale pamiętam, nawet nie była taka wcale taka długa. To nie mówcie, że będę musiał tym latać. Jak ja nienawidzę prowadzić jakichkolwiek pojazdów. Zobaczymy, mam nadzieję, że nie będę musiał, bo naprawdę nienawidzę. O Boże! Shit, nienawidzę czegoś takiego. Mówię, nienawidzę! Shit. O Boże.
Bolton, I need some Where's the center of
Może i to i fajne. Ruszanie się tylko w górę i w dół, ale kurczę, nienawidzę jeździć z jakimikolwiek pojazdami. Jak miałem misję w Medal of Honor Warfighter, gdzie musiałem jeździć samochodem, to uwierzcie mi albo nie, przechodziłem ją najdłużej z y, wszystkich misji, jakie tam były. Ajajaj, teraz to już spieprzyłem akcję kompletnie. Aaaa! No i pięknie. Mówię, jeżdżę kurczę jak taka trąba powietrzna, nawet samochodem rzadko jeżdżę. Bo nie lubię po prostu. Nie to, że nie mam prawa jazdy, bo mam oczywiście. Ale nie na... O, to nowy rekord, no. Tak jakby kurczę, pierwszy raz ktoś biegł na sto metrów, co nie i pobiegł go w dziesięć minut, też byłby rekord świata.
Wherever this is. Something. They say we president of the human race and no problem. Only time for noodles? Late, late, late show.
Mojego gówniak też nienawidzę. Może chociaż tu będzie jakiś ten... Użyj spacji podczas biegu szybko zapaść się krawędzi. Mm. Ten? Gówno prawda. Chyba, że nie, chyba, że tak się jakoś biega. Nie, tak się chodzi. Ale przecież tak, no teraz ja biegnę. Czekaj, może to nie jest tak bieganie. No nie, chwila. Sekundkę. Jestem ciekaw tego jednego właśnie. Ustawienia grafika, pomoc ustawienia chyba. Nie. Polecenia. Spinaczka. Mhm. Bieg marsz. Shift. No właśnie, to jest... Jestem po prostu ciekaw, co to jest. Eee... O, ciekawe. A coś wyżej jeszcze jest, czy nie? To po co mi w ogóle taka winda? Ach, tu jesteś. Popatrz, popatrz.
No i co? Jak mam niby tu wejść? E, no tak, nie da się. Ale tędy się dam. Co wybucha, jak tam lubisz? E, tędy nie wejdę. Tu trzeba to rozwalić. <clears throat> Tu się trzeba przyturlać, niestety. Tam bym się chciał dostać, kurczę, a tam się nie dostanę. Może nie wiem. Nie. Shit! Następny leci do mnie. Mmm, fajna muzyka. Aha, on ten nie przejdzie. Czy to będzie jakieś leczenie chociaż? Nie. Zniszcz oczy morfa. No dobra. Czy mi się wydaje, czy ja przypadkiem nie mam dodatkowych punktów do rozdania? Jak to było? R nie, to nie. Umiejętności Y, I, P, O. Y, chwilę. A, tab. Nie ma to jak się po prostu rzadko ten. Na razie tak, nie będziemy szli na razie w technologię. Najbardziej interesuje mnie broń i życie. Przynajmniej na razie. Zobaczmy, jak wygląda czas. Dobra, jeszcze mogę chwilę pograć. Zdecydowanie. Za wysoko. Hmm. Okej. No to teraz jak tu przejść? Hmm. Czekajcie, tu u góry nic nie było konkretnego. No nie, i tam też nie, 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 nie przestrzelę się. To oko morfa muszę zniszczyć zdecydowanie. Tu też nie przejdę. Zbadaj klub Raj.
Hmm. Wiem, o co chodzi. Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Nie, to tak nie działa. Boże, jak to było? Przecież... Aha, ja nie mam, ja nie mam chyba granatów żadnych. Bo wiem, o co chodzi już, wiem, co trzeba zrobić, ale tego tak nie zrobię bez granatów. No właśnie. Muszę znaleźć granaty. Nie. Jestem pewien, że gdzieś znajdę granaty. Chociażby tu może przejdę jakoś. Nie. Kurczę, ale tam są granaty właśnie. Tylko to jest strasznie wysoko i dlatego od razu ginę. Nie, nie, nie. O, i teraz już mogę przechodzić? Bez sensu. Wcześniej nie mogłem. No widzicie? Wyłączył się.
Time to party.
To mnie miało nauczyć właśnie, jak to działa. Teraz, o ile dobrze pamiętam, to chyba tutaj będzie można jakoś... Nie, nie można to wrzucić. Tu też nie można wrzucić to. Kurczę, jak przejść tą misję akurat? Mhm. Nie. Jezu, nie to chciałem. Mhm.
Czy się coś da zrobić? Pytanie, czy jak tu spadnę, to mnie zabije. Dobra, lecimy na żywioł. Tak jest. Czyli to pole siłowe trzeba po prostu wyłączyć. Trochę takie nubowskie z mojej strony, no ale trudno. Musicie mi to jakoś wybaczyć. Ja się muszę po prostu wryć dobrze w to. To wyłączymy. Aha, już wiem, o co chodzi. To był ten pole siłowe, które... Znaczy, coś a la włącznik. Teraz mogę się podleczyć.
Feeling fine.
I lecimy dalej. No, coraz bardziej mnie ta gra przekonuje. <clears throat> Aczkolwiek... Aha! Tu u góry jest. Dobra. No chodź. Ja to przeżyję, ty raczej nie. Mi akurat na razie niepotrzebne. I tu jest następny przełącznik, który będzie prawdopodobnie przełączał możliwość... A nie. Autozapis jest, świetnie. Czy mnie się wydaje, czy będę mógł zjechać od razu? Mhm. Czyli tutaj trzeba coś jeszcze zrobić, bo to musi być. Grunt, że mam autozapis.
Jak dla mnie tam było jeszcze chyba coś, co trzeba było... Gdzie trzeba było wskoczyć. Miałem rację, czy nie? <clears throat> O shit! O shit, shit, shit! Eee, mleko. Dosłownie. Nie mam pojęcia, co, się, co, co, co tutaj było, co się stało. I teraz to idzie do góry, a ja muszę teraz szybko spierdzielać stąd. Tylko że tu nic nie ma! Dlatego znowu zginę. Ale lipa. Dobra. Tylko tam nic nie ma. Co ja mam zrobić? Jak ja mam to przejść? <clears throat> Dobra, zobaczymy się, jak to przejdę. Bo naprawdę nie mam pojęcia. To zobaczymy za chwilę. Okej, już wróciłem. Powiem wam tak szczerze, że po, pokombinowałem, pokombinowałem i w końcu dowiedziałem się, co mam zrobić. Prawdopodobnie parę osób będzie to widziało, widziało to pewnie już wcześniej. No ale bywa. Głupota to głupota. Ja jestem głupi po prostu. Czasami. Albo nawet i często. <clears throat> Tu trzeba wejść. Strzelić w to. Podjechać szybko. I autozapis. I coś tutaj jeszcze idzie. A, jakoś przeżyłem. Posąg. Świetnie. A w tym momencie będę kończył. Wiem, że to tak szybko minęło, ale no... Tak już mam prawie pół godziny filmu, więc... Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano!